Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak nie naprawiać samochodów. To jest zwrotnica, ten element to jest zwrotnica z Mercedesa okularnika. Jak widzicie, musiałem ją wyjąć, gdyż sworzeń był uszkodzony, ma luz. I co tu się stało? W tym miejscu jest taki bolec, taki trzpienik ustalający, bo on musi tutaj po prostu wejść w tą dziurę. Ktoś to tak założył, że po prostu nie trafił w ten otwór, ten bolec się skrzywił. Otwory powinien być w tym położeniu, a był tak jakoś założony. I to na to sklepanie nie patrzcie, to mój poprzednik. Ja tu nic nie klepałem, to tylko jest ślad po ściągaczu. Ja nie klepię takich rzeczy. I po prostu założył to tak. Bolec się wygiął i wyłamał. Próbowałem to wystukać czymś, ale nie idzie w ogóle. A tutaj w ogóle widać, że nawet nie siedział w tym miejscu, nie? Że jest zardzewiały. No to taki nowy cykl, jak nie naprawiać samochodów u kowali. Bo później zajęłoby to mi pół godziny, zajęło mi już to półtora godziny, bo musiałem wymontować całą zwrotnicę. No i teraz walczę z tym, jak to wyjąć. Nie wiem, na razie nie mam pomysłu, ale coś myślę. To tyle. Tu mamy już zrobiony otwór. To jest sworzeń z wulczykiem. I to ma wejście tak, o. I tutaj ustala jego położenie.
Kąt nachylenia.
Jakiś kurwa imbecyl o tak to włożył. Nie wiem, jak on to kurwa tak jakoś może włożył.
To nie był imbecyl, tylko kowal.
Jakiś kurwa nie nadają do naprawy maluchów, kurwa, co mówić Mercedesów. I kurwa normalna wymiana sworznia zajęłaby mi pół godziny, a teraz się z tym męczyłem 2,5.
Nie, więcej.
Powiedzmy, może nawet więcej.
Więcej chyba. Wczoraj ile kurwa
Bo musiałem wyjąć zwrotnicę, wyjąć zacisk, wyjąć ABS-y, piasty i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tyle.